Halo, halo, siemaneczko, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z M T A. Dzisiaj będziemy sobie jechać terenówkę, czyli Offroad Race yy, na serwerze Need for Speed. Byśmy się ścigali, wiecie, z graczami, ale nikt nie chce grać yy, Offroad Race, a jest dwustu dziewiętnastu graczy, no to po prostu masakra. Yy, dobra, ja to miałem gdzieś taką fajną mapkę, tylko poczekajcie trochę. No nie, no bo jak się wybiera Offroad Race dla wszystkich, to to inaczej wygląda. Ale ta też jest spoko w sumie. Czy to będzie Offroad Race, czy nie? Dobra. Niech będzie Offroad. Mam nadzieję, że to jest Offroad. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na moim kanale, jeśli chcecie więcej odcinków. A my zaczynamy. Pogadamy sobie trochę. W ogóle zobaczcie, jak zrobiłem brykę. To jest masakra, jak ją fajnie zrobiłem. Ja nie wiedziałem w ogóle, że takie coś da się zrobić. E, sobie myślałem, e, gdzie to? Tu tutaj. A ta chyba pustynia będzie na samym końcu. E, trochę mnie nie było ostatnio, no ale już wracam powoli. Miałem tam ponagrywać też e, dla was parę tuningów. E, też e, miał być film e, niedługo e, z jakichś przejazdów driftu na Japan Racing. Tylko po prostu póki co nie mam towarzysza. No i będę musiał sobie go ogarnąć. A ja myślałem, że ta mapka jest jakaś przyjemniejsza w sumie. No ale dobra, damy sobie radę. Ogólnie słyszycie, jak to auto jedzie po prostu. Ten jego dźwięk to jest po prostu taki miodzio. Tu się naprawdę postarali. Ja teraz będę musiał sobie trochę poekspić, bo tutaj wiecie, tutaj można takie fajne furki ogarniać. Na przykład gościa widziałem dzisiaj, to sobie ogarnął furkę e, Mazdę. To była Mazda R X siedem? Ej, ja dobrze pojechałem tutaj? <laughs> Mi się wydaje, że źle pojechałem, dobra. To była tego, no wiecie, ta e, Mazda Hana, co nie? R X siedem. To tutaj gościu właśnie sobie taką identyczną zrobił, a ja nie wiedziałem, że tutaj można takie identyczne projekty robić. I co, to już koniec? Ło, ej, a pustynia? Ej, pustynia była! Ej, widzieliście to? Czemu nie było pustyni? Dobra, w takim razie e, ogarniemy sobie inny wyścig jeszcze. Tylko wiecie co? To już będziemy musieli chyba przejechać tutaj, bo tutaj już mamy wszystkie.
Yy, drag sprint, pokażcie jaki to sprint. A, spoko. Z tym gościem mogę się mierzyć. Hi, napiszemy. Yy, oczywiście zapraszam was do wbicia na mego fanpage'a, macie link w opisie. I jeśli lubicie grać po M T A, to proszę wbijajcie tutaj na ten serwer i grajcie ze mną wyścigi, bo po prostu nie ma z kim grać, a jest dwieście graczy na serwerze. Kiedyś było pięćset i też normalnie miałem problemy, żeby pojechać sobie jakiś offroad race, co nie? Zobaczymy, czy będzie start, czy... Jak coś, to sobie przewiniecie. Dobra, jest, dam radę. Łe, tutaj, tutaj możemy konkurować. To dobra, luzik. Mam nadzieję, że mnie w miarę dobrze słyszycie. Dobra, ruszamy. Miałem też robić poszukiwania aut, e, jeśli chodzi o ten serwer, ale powiem wam, że nie wiem, czy mi się uda to tak zrobić, jakbym chciał. Ogółem dużo montowania by było. W sumie po co jadę tymi driftami? Przecież mógłbym nawet wygrać i tym się postarał. A ja sobie <laughs> jadę driftami. Ale powiem wam, że y, to auto mi przypomina y, z takiej gry, jakby te takie w płatkach Hot Wheelsy, to była taka baja gra i tam normalnie taką bają sobie jeździłem żółtą. I po prostu teraz mi przypomina to, y, to auto, tamtą gierkę. Nawet ostatnio chciałem sobie zainstalować, zobaczyć jak to wyglądało, ale niestety y, Windows dziesięć nie pozwala na to. O, będę pierwszy? Będę pierwszy? Nie, chyba się nie udało. A było so close. Ale zobaczcie, jaka piękna fura. Choć mogła być trochę lepsza, ale i tak jest spoko. Dobra. Zobaczcie, tyle wyścigów, ale nikt nie robi off-road race, niestety. Możecie dać znać w komentarzach, jak wam mija kwarantanna. E, tutaj? Sześć okrążeń? Tu, tu już przyjęty, dobra. Dobra. Nie, za długi, za długi, nie. Nie, nie, nie. Dajcie to jakiś inny. Dwa okrążenia? O, dobra, tu sobie pojedziemy. Nie no, tutaj chyba już nie ma nic fajnego. A tutaj? O, tutaj z gościem możemy się mierzyć. Yy, zobaczymy.
Czy będą jacyś gracze? Dobra, jest, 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 jeszcze jeden. Dobra, jest, jedziemy. Bogu niech będą dzięki, że wyścig się szybko załadował. Bo po prostu wiecie, to tak długo się czasami czeka. A wiecie, ja po prostu nie chcę tego montować, bo ja nie mam, znaczy mam program do tego, tylko chodzi o to, o tą szybkość e, tych klatek na sekundę, co nie? Jak to wszystko się potem montuje u mnie, to właśnie ja mam e, zmniejszone te nie klatki, tylko te e, bitrate'y czy coś takiego, co nie? Właśnie ja lubię takie pokręte trasy z racji tego, że e, wtedy nie wygrywa najszybsze auto, tylko ten, kto ma najlepszego skilla, co nie? E, Teraz ogółem będę starał się powrócić trochę do tego gamingu, to z racji tego, no tam myślę, że za jakiś czas y, sobie ogarnę jakiś wpis y, tam na Facebooku, żebyśmy razem sobie zagrali. Bo po prostu teraz nie mam zbytnio czasu, ale spokojnie. Mam zamiar powrócić z gamingiem, ale to też wszystko zależy od was, także jeśli chcecie e, regularnie firmy, firmy. Dobra. <laughs> Jak chcecie regularnie, dobra, nieważne, jak chcecie po prostu często filmy, no po, to po prostu wiecie, dajcie tę łapkę w górę, dajcie komentarz, żebym wiedział, że jesteście, bo to jest bardzo ważne. Bo bez tego ja po prostu nie wiem, że wy lubicie mnie oglądać. No a wiecie, a jak mi na przykład pisaliście ostatnio pod tym odcinkiem, yy, tym moim najlepszym serwerze z M T A, no to po prostu ja wiedziałem, że tego, że chcecie odcinki, co nie? A jak nic nie piszecie w komentarzach, no to ja nie wiem, czy kontynuować serię, czy nie. I też dlatego te komentarze są tak bardzo ważne. Czy lajki. No bo to jest jednak trochę smutne, co nie, że mam pod tamtym filmem osiemset wyświetleń, a tylko dwadzieścia łapek w górę, no ale no cóż no. Taki system e, YouTube'a, że tak powiem, i ludzi, którzy oglądają filmy na YouTubie. E, ogółem mam też taki zamiar, e, żeby sobie ogarnąć hot roda, bo ja już mam, tylko chodzi mi o to, że ja chciałbym z widzami zrobić taki wyścig e, hot rodów, także szykujcie e, hot rody, kupujcie tego, chyba Hustler się nazywał to, o, się nazywało to auto. E, kupujcie Hustlera, e, róbcie hot roda i za jakieś dwa tygodnie może się pościgamy, jak właśnie będą ludzie. Bo do takiego wyścigu to potrzeba sześć osób, no czyli piątkę bym was potrzebował. Ej serio, bo to nie że tylko na odcinek, ale Po prostu ja chciałbym się pobawić w takie coś, co nie? Bo ja szczerze to nigdy nie robiłem żadnych takich wyścigów hot rodów, no bo gdzie? Jedynie w G T A pięć to so, e, formułami się ścigałem, co nie? Na torze, ale hot rodami nigdy. Więc właśnie to by było fajne, jakbyście sobie porobili hot rody i byście się ze mną pościgali i to by było mega. Bo to są takie turnieje, co nie? Co kilka godzin. Ja już to widzę. Ale to wszystko zależy od was. Ogółem ten Need for Speed, ten serwer ma taką jedną wadę. Cały czas jest ciemno. I to po prostu nie jest tak klimatyczne jak w prawdziwym Need for Speedzie dla mnie, co nie? Ogółem sobie tutaj zamierzałem założyć swój własny team. Yy, ogółem i sobie tak myślę, nie wiem, zobaczymy, czy w ogóle będę mógł. Także ekspicie konta, jeśli macie jakieś konta, to możecie wbić do mojego klubu, jeśli je założę, jeśli go założę, bo w sumie mam taki plan na pewno, tylko za jakiś czas, co nie, po prostu. Bo muszę mieć chyba czterech znajomych e, powyżej dwudziestego levela, czy coś takiego, żeby stworzyć drużynę, nie wiem, coś tak na kiczkali, coś takiego. No ale zobaczymy, sobie jeszcze raz przeczytam. E, mój aktualny team to jest T P Infinity, które mam teraz sobie na aucie. Sobie dałem logo, bo po prostu, no, takie auto jest fajniejsze z tymi wszystkimi malunkami. No dobra, tutaj już jedenaście minut odcinka, także mi było bardzo miło. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku i komentarzu i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.